Dzisiaj będziemy rozmawiać o mąkach z pszenicy miękkiej, zwyczajnej i z pszenicy twardej, durum, bo to są dwie różne rośliny. Pszenica miękka, zwyczajna, albo twarda, durum. Pierwsza różnica. Bierzemy ziarno z pszenicy miękkiej. Uderzamy młotkiem. Od razu zobaczymy taki puder i to jest mąka. Bierzemy ziarno z pszenicy durum, z pszenicy twardej, uderzamy młotkiem i rozbija się jak szkło. Po prostu są takie granulki, zrobią się takie granulki. Zaczynamy od pszenicy miękkiej, zwyczajnej. Więc mielimy ziarno i bierzemy tylko środek tego ziarna. To jest mąka tortowa, typ 450. Jeżeli oprócz tego środka bierzemy też trochę części zewnętrznej ziarna koło tego środka, to mamy mąkę 550, 650, 750, 1050, 1400, 1850, a jak bierzemy całe ziarno, to mamy mąkę pełnoziarnistą, to znaczy mąka razowa. To samo jak mamy ziarno z pszenicy durum, bierzemy tylko środek, mamy semolinę. Jak kupujecie i opakowanie jest po włosku, bo najczęściej z Włoch jest semolina, na opakowaniu jest napisane semola. Jeżeli bierzemy oprócz tego środka trochę części zewnętrznej, mamy mąkę typ 950, a jeżeli bierzemy całe ziarno z pszenicy durum, mamy typ 1750, to znaczy razowa, pełnoziarnista. Czasami mielą mąkę, semolinę jeszcze raz, bo semolina jest za gruba i żeby ułatwić ugniatanie tego ciasta, to się mieli ponownie. To się nazywa ponownie mielona semolina, a jak kupujecie z Włochy, będzie napisane semola rimacinata. Ona nie jest drobna, to nie jest puder tak jak mąka 450 tortowa albo 650. Jest taka gruba, trochę grubsza, ale nie gruba jak semolina, jest mniej więcej gruba tak jak mąka krupczatka, ok? Więc jakie są różnice?
Białko. W pszenicy miękkiej jest mniej białka w stosunku do białka w pszenicy durum. Kolor. Mąka 450 jest biała, semolina jest żółta. Smak. Semolina jest trochę słodsza. No i wiadomo, już mówiliśmy, jak mamy mąkę z pszenicy miękkiej, to jest puder, a jak mamy semolinę, nawet może być ponownie mielona, ale ona jest taka grubsza. Gluten, co to jest? Prosto mówiąc, w mące z pszenicy miękkiej, z pszenicy twardej jest białko. Im więcej tego białka jest, im bardziej, jak dodajemy wody, drożdże, ugniatamy, to ciasto tworzy taką sieć glutenową, ale krótko mówiąc, ma lepszą konsystencję i elastyczność. Co jest W? Siła mąki. To jest taki parametr, który pokazuje siłę tej mąki. To nie jest niełatwo wytłumaczyć, ale powiem Wam tak prosto. Są pewne ciasta, tak jak drożdżówki, takie, nie wiem, czy muffinki, włoskie panettone, które po prostu, pizza neapolitańska, które wymagają po prostu długi czas wyrastania. Wtedy do zwykłej mąki dodaje się taką mąkę, która ma wysoki parametr W, która jest silniejsza i lepiej wyrasta, jak czas wyrastania jest długi. Też ten W jest ważny, jak robimy ciasta niedrożdżowe, więc nie muszą wyrastać, ale po prostu robimy takie na przykład jak na tarty, zwykłe ciasto, mąka i woda, i rozwałkowujemy na cienko, cienko. Wtedy no, robią się takie dziurki, no, po prostu niełatwo rozwałkować. Wtedy jest, właśnie dużo pomaga ta mąka z wysokim parametrem W. W przypadku pszenicy miękkiej mówimy, że mąka jest słaba, jak W jest niższy niż 170, a mąka jest silna, jak W jest wyższy niż 350. I to dotyczy każdej mąki z pszenicy miękkiej. A mąka Manitoba to jest po prostu mąka, która ma zawsze W wyższy od 350.
W przypadku semoliny, to znaczy w przypadku pszenicy twardej, W jest między 90 a 220. Tylko mało się mówi, bo ogólnie ciasta, które potrzebują ewentualnie taki wysoki parametr W, to są ciasta zrobione z mąki z pszenicy miękkiej, to znaczy zwyczajnej. Tak jak mówiliśmy, słynna mąka, która jest silna, ma W wyższy od 350, to jest mąka Manitoba z prowincji Manitoba w Kanadzie. Wtedy, bo teraz produkują no, chyba nie tylko tam. Mąka Manitoba jest mąka z pszenicy miękkiej, bo to jest zwykła pszenica miękka, zwyczajna, tylko jest półtwarda. To znaczy, to jest mąka, to jest pszenica miękka, ale ma więcej białka niż zwykła mąka pszenna, więc jest zbliżona do, ta pszenica jest zbliżona do pszenicy durum. Już mówiliśmy, do czego się nadaje i używa się albo samej, albo mieszanej ze zwykłą mąką pszenną z pszenicy miękkiej. Na przykład jak robimy rogaliki i pieczemy ich, chcemy, żeby one <laughs> były takie wysokie, żeby miały swoją konsystencję przez pewny czas, to mąka Manitoba bardzo się nadaje. Najczęściej sprzedają mąkę manitobą typu 650. Dlaczego nie 450? Nie ma informacji, ale skoro mąka 650 jest bardzo zbliżona do mąki 450, prawdopodobnie chcą bardziej wykorzystać ziarno. Albo po prostu ta pszenica Manitoba, miękka, ale Manitoba, jest taka, że nie da się po prostu oddzielić. Nie wiem, jak ktoś wie coś na ten temat, proszę napisać komentarz, bo chętnie się dowiem. A teraz mąka krupczatka z pszenicy zwyczajnej, to znaczy miękkiej. Co to jest? To jest mąka typ 450, to znaczy tylko środek ziarna z pszenicy miękkiej, ale ona jest, powiedzmy, specjalnie mielona, żeby była taka grubsza, nie tak jak kasza manna, ale tak jak semolina ponownie mielona. Właśnie się mówi, że mąka krupczatka to jest Taka biedniejsza siostra semoliny ponownie mielonej, wiadomo. Mąka krupczatka bardzo się nadaje do ciasta kruchego. Ja na przykład lubię mieszać mąkę tortową i mąkę krupczatkę. Podsumując, chcemy zrobić ciasto, które krótko wyrasta. Na przykład dodajemy proszek do pieczenia. Wtedy nadaje się mąka 450 albo 650. I jeżeli chcemy, żeby było kruche, też może być trochę mąki krupczatki. I żeby siła W była mała, wtedy najbardziej się nadaje taka mąka. Ale ogólnie mąka pszenna typ 450 albo 650 jest najbardziej uniwersalna, się nadaje prawie do wszystkiego. Jeżeli potrzebujemy, żeby ciasto było silne i na przykład chcemy zrobić muffinki, czy rogaliki, czy ciasto francuskie, to lepiej dodać trochę mąki z tym parametrem W wysokim. Jeżeli chcemy zrobić chleb albo pizzę, ale na blasze, na grubym cieście, może być sama mąka pszenna z pszenicy miękkiej, 450, 550. Nie mówię o mące razowej, bo to już zależy od gustu. Ewentualnie może być mieszana z mąką manitobą, z tym parametrem W wysokim. Może być też sama mąka z pszenicy durum, to znaczy która? Semolina ponownie mielona, żeby było można ugniatać po prostu. Albo mieszanka, mieszane. Jeżeli chcemy zrobić pizzę jak w pizzerii, to może być albo sama mąka 450, albo 650, bo są bardzo zbliżone te dwie mąki. Ewentualnie z dodatkiem mąki Manitoba, jeżeli ma wyrastać długo. Jeśli chcecie, możecie mieszać mąkę z pszenicy miękkiej z mąką z pszenicy durum, ale która mąka? Semolina ponownie mielona, nie ta gruba, gruba, ta ponownie mielona, która nie jest pudrem, już mówiliśmy, ale jest prawie jak puder, powiedzmy. Ale w tym przypadku musi być trochę mąki pszennej. Chodzi o pizzę jak w pizzeriach. Już wszystko wiecie. Spróbujcie, mieszajcie. Po paru próbach na pewno będziecie wiedzieć, które ciasto jest dla Was bardziej odpowiednie. Film się skończył. Tutaj gdzieś jest logo, możecie kliknąć, jeżeli lubicie moje przepisy. No i czasami też takie filmy, także coś tłumaczę. Mój cel to nie jest tłumaczyć, jak gotować, bo każdy gotuje po swojemu i na pewno każdy gotuje bardzo dobrze. Mój cel jest taki, chciałbym, żeby każdy z Was patrzył na gotowanie tak jak na zabawę, no nie? Ja chciałbym po prostu pokazywać, że fajnie mieć taką ciekawość, się dowiedzieć po prostu, jak zrobić, nie wiem, pyszny ser w domu, albo jak, nie wiem, ktoś z Was próbował, nie wiem, jakąś potrawę gdzieś, że możecie zrobić w domu i na pewno będzie pyszne, nic trudnego. Gotowanie to nie jest obowiązek, gotowanie to jest przyjemność.